Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnej recenzji na moim kanale. A zrecenzujemy to oto cudo, czyli MSI Z790 Tomahawk, konkretnie Mac MSI Z790 Tomahawk. I tą płytę główną do testów oczywiście dostarczyło MSI. Co za tym idzie, MSI jest sponsorem tego odcinka, ale nie miało absolutnie żadnego wpływu na moją opinię o tej płycie głównej. Z tego względu, że ja Tomahawki zawsze, w każdej generacji uważałem za bardzo ciekawe płyty, za taki sweet spot pomiędzy bardzo drogimi, topowymi płytami, a budżetowymi wersjami, w których idziemy na pewien kompromis, jeżeli chodzi o to, co nam oferują. Topówki to zawsze jest jakaś tam dopłata do pewnego prestiżu. Budżetowe to zawsze jest rezygnacja z jakiejś tam funkcjonalności, bogactwa portów na rzecz zaoszczędzenia pieniędzy. A Tomahawki zawsze były tym balastem pomiędzy właśnie dopłacaniem do bajerów, a zapewnieniem odpowiedniej ilości złącz, portów i tak dalej. I nie inaczej jest teraz. Oczywiście, <laughs> jeżeli chodzi o to dopłacanie, to tym zajmiemy się też swoją drogą, ponieważ jest to płyta z rodziny 700, najnowszej generacji pod procesory Intel Raptor Lake, ale obsługująca też poprzednią 12. generację Alder Lake. I co ona nam oferuje? Przede wszystkim sekcja zasilania 16 plus 1 plus 1, sekcja zasilania, która spokojnie da sobie radę nawet z najwydajniejszym 13900K, bez problemu ten procek będzie sobie śmigał, sobie go podkręcimy na tej płycie głównej. Genialnie chłodzona sekcja zasilania, więc pod tym względem nie będzie najmniejszego problemu. Oczywiście tu mamy płytę z DDR4, czyli możemy wybrać tą bardziej budżetową wersję, w której nie będziemy musieli dopłacać do DDR5, więc zaoszczędzimy na samym RAM jakieś 50%. Natomiast sama płyta główna też tania nie jest, ale o cenie być może później. Najpierw o tych feature'ach. Może troszeczkę o wyglądzie na początek, bo powiem Wam szczerze, mi ta płyta kojarzy się z takim młodszym bratem Unify'a, czyli topowej płyty MSI-a. MSI, Unify'e pojawiały się od serii 400. Ja w swoim starym komputerze, który tam za tym fotelem na dole stoi, mam Z490 od MSI Unify. Genialne płyty główne bez żadnego podświetlenia, prezentujące taki estetyczny, super elegancki wygląd.
który no, daje takiej mrocznej potęgi tym płytom głównym. I Unify są takim topowym przedstawicielem tych estetycznych płyt głównych, a Tomahawk skojarzył mi się właśnie z takim młodszym bratem, takim no troszeczkę z niższej półki, co za tym idzie tańszym, ale właśnie też przedstawiającym ten estetyczny, elegancki wygląd. Średnia półka w tym momencie już jest niemalże nie do rozróżnienia od tej wysokiej półki. Te płyty główne już naprawdę topowo się prezentują. Mamy tutaj 4 banki na dyski SSD M2 PCI Express 4.0. Wszystkie montowane za pomocą takiej fajnej szybko złączki, więc już nie trzeba tych dysków przykręcać, wystarczy, że go włożymy, zatrzaśniemy klamrę i voila, mamy dysk zamontowany. Wszystkie pod shieldami z termopadem, które sprawiają, że te dyski nam się nie będą grzały, więc to jest bardzo fajne. Oprócz tego podoba mi się to, że nie rezygnujemy tu też z portów na panelu I/O. Jeżeli chodzi o płyty budżetowe, tam często możemy zobaczyć, że niestety tych USB-ków jest wyraźnie mniej. Mamy jakieś jedno złącze wideo, a tutaj już tych portów mamy bardzo dużo, jak w topowych wersjach. Mamy tutaj aż 4 USB 3.2 Gen 2, USB 3.2, no i tak naprawdę nawet nie mamy USB 2.0. Wszystko to są szybkie porty USB, ale najbardziej mnie zachwyca ich ilość, bo ja zawsze mam problem z ilością USB. Dla mnie problemem jest to, że zawsze za mało tych wejść mam, jeżeli chodzi o USB-ki, bo ja mam tam oczywiście myszka, klawiatura, kamerka, lampka, mikrofon podłączony. Oprócz tego chcę sobie wpiąć zawsze czytnik kart pamięci, jakieś dodatkowe urządzenia. Zawsze mam problem z tymi USB-kami. Tutaj zdecydowanie tego problemu nie będziemy mieli. Oraz oczywiście dwa złącza typu USB-C, więc bogactwo portów jest bardzo dobre. Jeżeli chodzi o to, co tutaj mamy, to jeszcze wyjścia antenowe, więc mamy tutaj wbudowane Wi-Fi kategorii 6E, więc już to najszybsze Wi-Fi, jakie jest, połączone z Bluetooth. Pod tym względem dla mnie to jest też taki must have, jeżeli chodzi o płyty główne. Ja wszystkie swoje płyty główne mam już z Wi-Fi i <laughs> oczywiście wszystkie moje płyty główne zawsze były do tej pory z MSI, więc stąd to, że MSI w żaden sposób nie wpływał na moją recenzję. Ja po prostu jestem fanem ich marki i u mnie takim najbardziej stabilnym elementem każdego setupu jest płyta główna od MSI. W tym momencie siedzi w moim głównym zestawie Z690 Carbon Wi-Fi, oczywiście od MSI, a wcześniej wspomniana już w dzisiejszej recenzji Z490 Unify, wcześniej jeszcze 370 Krait Gaming, już niestety nieistniejąca seria Kobry, a szkoda, to były bardzo fajne płyty główne, a jeszcze wcześniej Z170 Gaming M3, więc trochę tych płyt głównych było, a ta płyta główna będzie moim następnym Mobasem w komputerze testowym. Ona ze mną zostaje i zostanie w moim komputerze do testów. I powiem Wam szczerze tak, dla kogo taka płyta główna? A później przejdziemy też do minusów, bo oczywiście ja mam pewne przemyślenia i dotyczy to ogólnie płyt głównych, a nie tylko tego Mobasa, bo jeżeli chodzi o ten Mobas, moim zdaniem jest to idealna płyta główna do wszelkiego rodzaju gamingowych setupów. Dla osób, które potrzebują płyty głównej, która uciągnie mocnego procka, która zmieści kilka szybkich dysków SSD, ale nie jakąś przesadną ich ilość, no bo już wyższe modele mieszczą po 5 dysków na M2. Tutaj mamy jeszcze dużo portów SATA, więc oczywiście pamięci jak najbardziej nam nie zabraknie. Możemy sobie podłączać dyski SATA SSD, więc jeżeli chodzi o samo przechowywanie danych, to pod tym względem jesteśmy bezpieczni, ale właśnie tak bym kierował. Ja swego czasu na pewien kanał na YouTubie robiłem polecane zestawy komputerowe i tam już w topowych zestawach komputerowych najlepszą płytą, jaką wrzucałem, był właśnie Tomahawk. Bardzo, bardzo często był to Tomahawk, z tego względu, że moim zdaniem nie było sensu dopłacać do droższych płyt głównych, jeżeli koncentrowaliśmy się tylko na graniu, ponieważ no, taka ograniczona funkcjonalność płyty głównej, jak na przykład nie potrzebujemy dodatkowego dysku na M2, tak jak ja na przykład potrzebuję, stąd też mam wyższy model Carbon Wi-Fi, gdzie mam 5 slotów, bo potrzebuję tej pamięci więcej. Tutaj aż tak tego na gry dużo nie potrzebujemy, dlatego to jest dla mnie taki sweet spot. Natomiast pewnych rzeczy mi tutaj brakuje i to nie jest zarzut tylko do Tomahawka, to jest zarzut niemalże do większości obecnych płyt głównych, nawet tych topowych, a mianowicie za mało USB-ków na laminacie płyty głównej. Mamy tu tylko dwa razy USB 2.0, raz USB 3.0. A powiem Wam szczerze tak, już jeżeli chodzi o dwa USB 3.0, no to może na front obudowy nie potrzebujemy ich więcej, no bo mamy tu też USB-C na front obudowy, więc to nam spokojnie wystarczy, ale już z kolei potrzebujemy wielu złącz na USB 2.0 na laminacie płyty głównej. Potrzebujemy często podpiąć front panel, potrzebujemy często podpiąć czy to chłodzenie, na przykład moje chłodzenie, które tam mam MSI S360 Core Liquid, to ono też potrzebuje rastera USB na płycie głównej. Często potrzebujemy też to złącze na płycie głównej do podpięcia obudowy i okazuje się, że nagle nam tego brakuje. Skoro tutaj mamy tylko dwa wyjścia na USB, no to czekajcie, front panel, IO, płyta, jakby kontroler do wentylatorów w obudowie, no i już nam jednego złącza niestety brakuje, więc tutaj mój apel, więcej tych złączy. W tym momencie na przykład producenci zostali bardzo w tyle, jeżeli chodzi o projektowanie tych płyt głównych, z tego względu, że robią często, i też tak robi MSI, że robią obudowy, które mają wbudowany kontroler wentylatorów, który obsługuje tak naprawdę wentylatory w całej obudowie i ktoś kupujący taką płytę główną, która kosztuje 1800 zł, więc nie jest tanią płytą główną, jest drogą płytą główną, no ale to ze względu na to, jaki mamy teraz rynek, no to ma już też kontroler w obudowie, tak? W związku z tym nie potrzebuje tylu złącz na wentylatory na płycie głównej, bo jest ich tu bardzo, bardzo dużo. Mamy tutaj bodajże 6 czy 7 kontrolerów na płycie głównej do podpięcia wentylatorów w całej obudowie. Potrzebujemy tak naprawdę tylko jedno USB 2.0 na płycie głównej, bo resztą zajmie się kontroler w obudowie, tak? A niestety tych USB 2.0 trochę tu brakuje. I to jest mój największy zarzut do obecnych płyt głównych, oczywiście poza ceną. Niestety ceny płyt głównych są szalone. Ta płyta główna kosztuje około 1800 zł. Prawdopodobnie za niedługo odrobinkę potanieje, ale też popatrzyłem na płyty główne z serii 600. Co mielibyśmy za tą cenę? Za tą cenę moglibyśmy mieć troszeczkę wyższy model z serii 600, 690 Edge Wi-Fi też od MSI-a, która w poprzedniej jakby generacji płyt głównych była wyższym modelem, ale porównałem sobie te dwa modele i powiem Wam szczerze, teoretycznie starszy, jakby z poprzedniej generacji teoretycznie wyższy model, ale chyba wolałbym kupić tego Tomahawka, który jednak moim zdaniem jest no, taką troszeczkę bardziej dokokszoną płytą główną. Jest też nowszą płytą główną, co za tym idzie większa ilość linii PCI Express 4.0, bo to wynika już z samej specyfikacji chipsetu Z790, a w tej samej cenie, więc de facto robimy tak, że płacimy te same pieniądze za płytę, która wtedy była na wyższej półce, kupujemy płytę z teoretycznie niższej półki, ale lepiej wyposażoną. Płyty drożeją, ale są lepiej wyposażone w ramach jakiegoś segmentu. Niestety granica kosztów segmentu się nam niebezpiecznie w górę przesuwa, ale to jak już z wszystkim, to troszeczkę boli. Natomiast jeżeli ktoś szuka płyty, która będzie idealna do komputera gamingowego, właśnie wydaje mi się, że Tomahawk jest taką idealną płytą główną. Szybki LAN, 2,5 giga, dobra zintegrowana karta dźwiękowa, Możemy sflashować sobie BIOS bezpośrednio, bez nawet nie posiadając procesora, więc osoby, które w sumie nie wiem, bo tu już jest najnowszy BIOS, więc każdy procesor każdej generacji będzie tutaj działał. W teorii jakbyśmy nie mieli, na przykład byłaby to płyta na 12 generację, a kupilibyśmy ją w parze z procesorem na 13 generację, wystarczy, że wkładamy pendrive'a, klikamy guzik i nam się bez procesora ta płyta główna może zafleszować. Tak jak mówię, cieszę się, że w końcu dostałem Tomahawka do recenzji, bo zawsze jak doceniałem tą rodzinę płyt głównych, zawsze ją polecałem często w zestawach, jak pisaliście do mnie na priv, na Instagramie, żeby zapytać o jakieś zestawy, czy jak budowałem te zestawy komputerowe, bo tak jak mówię, sweet spot pomiędzy drogimi płytami, bardzo drogimi już płytami po 2-3 tysiące złotych, a jednocześnie tańsza od nich dużo, równie dobrze wyposażona, bez jakichś tam zbędnych fajerwerków do kokszenia, za które dopłacamy wielokrotność, a już dużo lepiej, wyraźnie wyposażona niż tańsze płyty główne, na przykład MSI A Pro, która no już kosztuje <laughs> powyżej 1000 zł, a nie jest tak bogato wyposażona jak Tomahawk. Więc dla mnie to zawsze będzie taki synonim idealnego wyważenia pomiędzy drogimi a tanimi płytami głównymi. Płyta na samym środku do gamingowych komputerów po prostu idealna. Szkoda tylko, że tak dużo kosztuje, natomiast realnie rzecz biorąc wszystkie płyty główne z tego segmentu już tak dużo kosztują. Dajcie znać, co sądzicie, kto z Was ma Tomahawka, bo stawiam, że jest tu dużo ludzi, którzy ma Tomahawka jakiejś generacji w swoim komputerze, bo te płyty główne, ta rodzina płyt głównych jest z nami bardzo, bardzo długo i wydaje mi się, że no gości w bardzo wielu komputerach. Dajcie znać koniecznie, kto z Was ma Tomahawka. Dajcie znać, jak Wam się te płyty główne podobają. Z chęcią usłyszę Waszą opinię po takim dłuższym użytkowaniu. Ja z płyt głównych MSI jestem bardzo zadowolony, jak Wam wymieniłem. Korzystam z nich już od bardzo, bardzo dawna. Od Z170 po Z690, a teraz nawet Z790, która ląduje w moim zestawie testowym. Razem z 13 generacją będzie tam sobie śmigać. Bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Widzimy się oczywiście w kolejnym filmie, który już jutro, a ja Wam życzę miłego dnia, wieczoru, nocy i takich płyt głównych. Do zobaczenia. Cześć.